Eksperci, którzy tutaj wykładają, są to ludzie, którzy wspierają biura zarządu, którzy wspierają wszelkie usługi dla zarządu. Są to nie tylko prawnicy, ale również ludzie jak ja, którzy świadczą usługi z doradztwa organizacyjnego, z doradztwa strategicznego oraz z coachingu dla najwyższych liderów na najwyższych stanowiskach. Ja tu słyszałem tylko o wiedzy praktycznej, w związku z tym powoływanie się na niektóre paragrafy czy na niektóre zapisy ma naturę praktyczną, do czegoś się musimy odnosić. Nie słyszałem ani jednego zdania, które by przejawiało jakiś wątek teoretyczny, w związku z tym mogę tylko mówić jako praktyk, jak najbardziej praktyczne zasady. Ze względu na spowolnienie tempa wzrostu gospodarczego w zasadzie ssanie jest tylko na jedno gatunek szkolenia, szkolenia twarde, gdzie konkretne narzędzia są proponowane, gdzie są proponowane konkretne pomoce, konkretne wsparcie. To jest naturalna sytuacja, która się powtarza co ileś lat. Myślę, że w tej chwili bardzo dużo firm, które robiło tylko szkolenia miękkie, traci na tym. Natomiast tam, gdzie tak jak Langas Group organizuje się szkolenia pod kątem konkretnego wsparcia prawnego, czy też z obszaru konkretnej wiedzy, te szkolenia są obłożone, jak zresztą widać po sali, do samego końca. Co z tego, że jesteś dobry w tym, co robisz, skoro wiedzą o tym niewłaściwi ludzie? Co z tego, że w ogóle jesteś dobry w tym, co robisz, skoro nikt o tym nie wie? Stąd jeżeli Państwo się będziecie przyglądać projektom optymalizującym, bo ja na to będę kładł nacisk, w obszarze usług wewnętrznych, to znaczy obsługi klienta wewnętrznego i nakładka w postaci projektów zoptymalizowania tego wszystkiego, skracania procesów. Ja pamiętam dobrze moment dwa tysiące pierwszy, drugi, trzeci. To był mój trzeci świadomy kryzys w życiu, w tej chwili jest czwarty. Ja zacząłem od kryzysu brytyjskiego w dziewięćdziesiątym drugim roku i wtedy posiwiałem, mając dwadzieścia trzy lata. Ja byłem wtedy doradcą inwestycyjnym i maklerem. I posiwiałem po prostu w ciągu jednej nocy ze względu na to, że to były inne czasy. My żeśmy faksem wszystko wysyłali, tak? I o szesnastej zamykano pozycję. No ja się dowiedziałem po prostu o dwudziestej drugiej wieczorem, że faks, który wysłałem do centrali, żeby zamknąć pozycję, nie został przyjęty do systemu. No i to była utrata klienta na kilkaset milionów marek, bo to ja w Niemczech pracowałem. Co mnie intrygowało zawsze, proszę Państwa, to to, że ta obsługa klienta wewnętrznego dopiero w dobie kryzysu jest widoczna. Bo w momencie, kiedy jest dobrze, ona nie jest widoczna. No i któregoś dnia Kugelman woła mnie i mówi, chodź tu, Kroll. Przychodzi pani Zumfelde, jej pudelek nasikał na jej książeczkę czekową.
A jest piątek, godzina szesnasta, a ona jest jutro w Londynie w hotelu Ritz i trzeba jej załatwić, żeby ta książeczka czekowa dotarła jutro do hotelu Ritz. Ja mówię, panie Kugelman, oczywiście ja już wypisuję dokument wewnętrzny, oczywiście prowizja ta sama co zwykle, trzysta marek za wystawienie książeczki czekowej. Kroll, poczekaj, gdzie ty się urodziłeś? Aha, w Gdańsku, to ty Prusak jesteś, słuchaj, dobra. Komuna cię trochę nadżarła, rozumiesz? Ja ci teraz wytłumaczę, na czym polega biznes, Kroll. Otóż powiedz mi, który idiota dostarczyłby jej z piątku o godzinie szesnastej na sobotę na godzinę dwunastą książeczkę czekową do hotelu Ritz w Londynie? Ja mówię, ja nie mam pojęcia, panie Kugelman. Ten idiota stoi przed tobą. I ten idiota, ponieważ ta klientka będzie bardzo zadowolona, weźmie prowizję razy trzy. Ucz się, Kroll, a daleko zajdziesz. I to jest, proszę państwa, punkt, na którym ja często staję, zwłaszcza podczas projektów restrukturyzacyjnych, które w tej chwili prowadzę, ponieważ mam na czele człowieka, który nie rozumie, że tylko projekty, które są rentowne, mają przyszłość. Natomiast hossa spowodowała, że my żeśmy zainwestowali w projekty i ludzi, którzy są nierentowni ze względu na to, że mieliśmy nadmiar pieniądza.
Konferencje tego typu to świetne połączenie wiedzy teoretycznej i praktyki, którą mieli nam okazję zaprezentować prowadzący szkolenia.
Ponieważ jest to odwołanie, w związku z powyższym przepisy mówią znowu, najczęściej będą to osoby na czas nieokreślony, czyli trzeba uzasadnić nie sam fakt.
Problematyka odpowiedzialności członków zarządu i rad nadzorczych za skutki ich działania jest niewątpliwie bardzo istotna, zwłaszcza w kontekście obecnych sytuacji na rynku gospodarczym i społecznym. W związku z powyższym wszelka wiedza jest na pewno podstawową kwestią możliwości obronienia się w przypadku odpowiedzialności. Wiedza dotycząca tych zagadnień dotyczy nie tylko osób samych zainteresowanych, ale również osób, które w tym momencie miałyby możliwość zapobieżenia pewnym skutkom, zwłaszcza istotnym dla organizacji. Dlatego też wszelkie osoby, które odpowiadają za tego typu rzeczy, mają wspierać działania, na pewno taką wiedzę powinny posiadać. Zdecydowana większość tych osób nie ma wiedzy prawniczej, dlatego też na pewno uczestnictwo w tego typu konferencjach wydaje się bardzo istotne i wskazane nie tylko z punktu widzenia indywidualnych osób, ale również całej organizacji.
Tak, takie spotkania na pewno są ważne, na pewno przyczyniają się do tego, żeby wymienić się doświadczeniami z innymi szefami biur zarządu bądź innymi uczestnikami, nie wiem, członkami rad nadzorczych. Pozwalają na przy, przyjęcie pewnych rozwiązań albo otworzenie oczu na pewne rozwiązania, których do tej pory nie stosowaliśmy na przykład.
Kompetencje biura organów spółki, biura zarządu, biura rady nadzorczej są tak naprawdę nieograniczone. Rozpoczynając od dbałości o prawidłowy skład tych organów, przechodząc poprzez strategiczne, ważne umowy, które wymagają często uchwał zarządów, rad nadzorczych. Biuro zarządu powinno dbać o to, by spółka funkcjonowała zdrowo, to znaczy zgodnie przede wszystkim z prawem. I temu między innymi służy dzisiejsze spotkanie, podczas którego wymieniamy się wzajemnymi doświadczeniami. Kodeks spółek handlowych wprowadza jednolitą regulację W odniesieniu do wszystkich członków organów spółek mówi tak. Mandat członka organu powołanego na wieloletnią kadencję wygasa, o ile statut bądź umowa nie stanowi inaczej, z dniem zatwierdzenia sprawozdania finansowego za ostatni pełny rok obrotowy pełnienia funkcji. I proszę mi wierzyć, że pomimo spostrzeżenia, że ta definicja wydaje się prosta, a prawnicy często mówią clara non sunt interpretanda, co znaczy, że to co jasne nie wymaga wykładni, to tutaj spory prawników sięgają zenitu.
Biuro, biuro zarządu, czy biuro w ogóle pomagające wspierać rady nadzorcze jest na pewno bardzo istotnym organem wewnętrznym, natomiast tak naprawdę jego rola jest uzależniona od tego, od kultury organizacyjnej, która funkcjonuje w danej, w danej strukturze. Jeżeli zakładamy, że jest to tylko i wyłącznie podmiot przekazujący informacje, to jego rola jest tak naprawdę wykonawcza. Natomiast w coraz większej liczbie podmiotów, zwłaszcza ze względu na duże rotacje i członków rad nadzorczych i zarządu, powinien to być również element spinający to, co w organizacji jest istotne od wielu lat, a więc te osoby powinny posiadać wiedzę nie tylko aktualną, ale również to, co było w przeszłości, żeby mogły rozwiązać wszelkie problemy, które organizacja będzie w tym zakresie miała aktualnie, no i ewentualnie w przyszłości mogłaby mieć.
W przypadku normalnego pracownika to pracodawca musi wszystko udowodnić. Winę, szkodę i związek przyczynowy. Dlatego tak istotne jest przy tym zakazie konkurencji. Jeżeli nie udowodni winy pracownika, to nie będzie żadnej odpowiedzialności. Prawdopodobieństwo, że udowodni jest, nie udowodni, że żadna, jest wątpliwe. Tylko pytanie, wina umyślna czy nieumyślna? Czy świadomie działał, czy jak to mówimy, wina nieumyślna? Powinien był wiedzieć, jakie będą skutki, a bezpodstawnie przewidywał, że ich nie będzie. Trzeba uzasadnić nie sam fakt odmowy podpisania, tylko tak naprawdę, dlaczego do tego momentu umowa o zakazie konkurencji nie była nam potrzebna, a w tym momencie stała się na tyle istotna, że odmowa jej podpisania może spowodować takie i takie konsekwencje, bo państwo komuś dacie, on odmówi i się nic nie stanie, to w porządku. Nie ma jak gdyby problemu, więc tutaj trzeba być z tym jak gdyby tutaj istotny i takie sprawy trafiają. Sądy raczej tego nie kwestionują, jeżeli mamy jakikolwiek argument, ale miałem przypadki tego, że pracownik mówi, specjalnie chcieli się mnie pozbyć i szukali haka. Byłem dobrym pracownikiem, no wiadomo, znajomy prezesa, prawda, chciał moje stanowisko zająć, więc szukali na wszystkie sposoby, na jakąś zakaz konkurencji.